A dzisiaj dziewiąty odcinek i balony z okazji dziewiątych urodzin. Tym razem to Georgia będzie świętować swoje urodziny, a więc zaparzcie sobie pyszną kawkę lub herbatkę i zapraszam Was na kolejną opowieść balonową. Hello, słodkie baloniaczki! Dzisiaj mamy czwartek, dwudziestego pierwszego sierpnia. Dziewiątka to piękny wiek. Jeszcze dzieciństwo pełne zabawy, beztroski, a jednocześnie coraz bliżej już tej poważniejszej dziesiątki. To właśnie teraz każda chwila smakuje podwójnie, bo jeszcze jest magiczna, a już daje przedsmak dorosłości. Dlatego jej mama i babcia postanowiły dać jej coś fajnego, wyjątkowego z okazji dziewiątych urodzin. Więc mama Georgie zleciła wykonanie mi wyjątkowego bukietu balonowego, który idealnie uwieczniłby tę okazję. Zaproponowałam jej różne kolory cyfr i mama jubilatki zdecydowała, że najlepiej na tę okazję będzie pasować Blue Tiffany. Do tego poprosiła o dwa lateksowe balony w kolorze fioletowym, ale w wersji pastelowej oraz maziajową kulę. Już pokazuję Wam, o co chodzi. Ale na następny dzień napisała do mnie ponownie i poprosiła o zmianę bukietu balonowego, ponieważ przeglądnęła mojego firmowego Facebooka Bella Balloons Aberdeen i spodobał jej się bukiet balonowy z koroną. A mam takie zdjęcie w tle, właśnie ten bukiet mi wysłała i zapytała, czy byłby taki dostępny na termin, który ona potrzebuje. Oczywiście ja zawsze chcę, żeby mój klient był zadowolony, więc ustaliłyśmy wszystko ponownie od początku. I tym razem w bukiecie nie mogło oczywiście zabraknąć korony, bo każda dziewczynka zasługuje na miano księżniczki i oczywiście balonu z numerem dziewięć. Kolor został ten, który wcześniej wybrałyśmy. Do tego różowe serduszko i balon lateksowy z nadrukiem korony. Jak zawsze zaproponowałam ozdobny ogon balonowy. Na szczęście moja klientka była zachwycona tym pomysłem, dlatego że później, kiedy balony już opadają, taki ozdobny ogon można odciąć i powiesić sobie przy lusterku, gdzieś na ścianie czy przy oknie. Jest to fajny rodzaj pamiątki z tego dnia. Taki mały szczegół, który robi ogromną różnicę i zostaje na długo. A skoro jesteśmy już przy wspomnieniach, to może pamiętacie swoje urodziny z dzieciństwa, jakiś właśnie taki szczegół, albo macie taką pamiątkę z urodzin, bo ja od razu miałam przed oczami taką domową imprezę, którą zawsze organizowali mi rodzice. Zawsze te pamiętne kanapeczki urodzinowe. Nie wiem, czy też mieliście takie kanapeczki, ale za moich czasów dzieciństwa one musiały być. To był po prostu hit, te warzywka, serek, szyneczka, no i ten serek oczywiście starty, no to był hit, piccolo, oczywiście balony, muzyka, tańce, wygłupy, no to mam przed oczami.
A pamiątką były na początku zdjęcia, a później nagrania na kasetach w ogóle V H S, bo tato kupił kamerę i można było nagrywać filmy pamiątkowe. Swoją drogą uwielbiałam to od zawsze i jak widać mi to zostało w dorosłym życiu, bo kocham montować dla Was filmy i tworzyć bukiety balonowe, dlatego powstały opowieści balonowe. A wracając do balonów przygotowanych dla Georgii, zawiozłam je prosto pod drzwi mojej klientki domu i dostałam przemiłą wiadomość, bo była zachwycona bukietem balonowym dla swojej córki. Takie wspomnienia zostają z nami na zawsze i to właśnie o to chodzi w urodzinach, żeby tworzyć chwile, do których się wraca z uśmiechem. Dziewiąte urodziny to kolejna kartka w tej pięknej książce z dzieciństwa i niech będzie wypełniona balonami, śmiechem i szczęściem. To tyle na dzisiaj. Rozgadałam się trochę, ale trzeba sobie czasem pogadać. Zapraszam Was na kolejną opowieść balonową już wkrótce i życzę Wam pięknego, nadmuchanego dnia, szczęściem oczywiście. Pozdrawiam, Bella Balloons Aberdeen. Pa, pa!